Jest praca dla niepełnosprawnych i najlepsza z możliwych forma rehabilitacji. Otwarte w Jarosławiu i współfinansowane przez Unię Europejską nowe centrum znalazło już zatrudnienie dla siedmiu osób niepełnosprawnych i, co bardzo ważne, dla ludzi z upośledzeniem umysłowym. To, co w wielu polskich miastach nie udaje się, w Jarosławiu przyniosło efekty od razu. Pomogła przede wszystkim ludzka życzliwość. Nowe środowisko, nowe zadania i nowi ludzie. Ela Czado, wychowanka jarosławskich warsztatów terapii zajęciowej, pracuje od niedawna w klubie muzycznym. Otwarty rynek pracy w jej przypadku okazał się strzałem w dziesiątkę.
Ja się cieszę, że w ogóle, że mam pracę, że nie jestem na utrzymaniu rodziców, żeby nie mam pieniążki z rodzicami, tylko swoje już pieniążki mam.
Teraz etat i stała pensja, a wcześniej praktyka pod okiem trenera. Pracodawca nie miał wątpliwości, że dziewczyna da sobie radę.
Zasuwa jak mały samochodzik. Ja to sam robiłem, przepracowałem tydzień z koleżanką. Nie jest to takie łatwe, jest to trochę monotonne, a ona to robi doskonale.
Samodzielność to zadanie również dla Bogusława Kątka. W tym sklepie wkrótce będzie etatowym pracownikiem. Prosta praca, układanie i sprzątanie dla wielu ludzi byłaby monotonna, dla Bogusława idealna, dlaczego więc nie dać mu szansy?
Ośrodek się zgłosił do mnie z propozycją e, przeprowadzenia praktyk e, u mnie w sklepie właśnie z osobami niepełnosprawnymi.
I tak się zaczęło. Najpierw ćwiczenia z trenerem, teraz samodzielne.
Bardzo pozytywnie jest nastawiony do tej pracy, jest bardziej otwarty do ludzi. Podoba mu się to, że tu jest dużo ludzi i miła atmosfera.
Przy okazji centrum znalazło pracę dla kilku innych niepełnosprawnych, ale na tym jego rola się nie kończy.
Bardzo ważnym w tym wszystkim jest tylko, nie tylko to, żeby znaleźć taką osobę i znaleźć jej miejsce pracy, ale żeby utrzymać to miejsce pracy. I teraz tutaj jest cała rola trenera, że po jak gdyby już usamodzielnieniu się osoby niepełnosprawnej, trener w dalszym ciągu jest w stałym kontakcie, jest pod telefonem.
Taki ruch zatrudnienia wspomaganego pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Wzorzec powoli sprawdza się także w Polsce. Poza Jarosławiem jeszcze w ośmiu innych miastach.